Witam Cię serdecznie na kanale Nauka i Eksperymenty. Zapraszam do oglądania. Kolorowe mleko. Co jest potrzebne? Płyn do mycia naczyń, barwniki spożywcze, mleko, patyczki higieniczne, talerz. Krok po kroku. Nalewamy mleko do talerza. Rozprowadzamy barwniki spożywcze w dowolny sposób. Moczymy patyczek w płynie do mycia naczyń. Dlaczego tak się dzieje? Mleko składa się między innymi z wody, białka i tłuszczu. Barwniki spożywcze mają mniejszą gęstość niż mleko. Kiedy wpuścimy kroplę barwnika do mleka, będą się one utrzymywały na jego powierzchni, zawieszone pomiędzy cząsteczkami tłuszczu. Płyn do mycia naczyń to detergent, który rozbija cząsteczki tłuszczu i pozwala barwnikom swobodnie rozprzestrzeniać się w mleku. Wtedy kolory zaczynają wirować. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby nie ominąć następnego odcinka. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw lajka, a w komentarzu napisz, o czym powinien być następny odcinek. Jeżeli chcesz wykorzystać zdobytą wiedzę w praktyce, zobacz moje eksperymenty, które właśnie wyświetlają Ci się na ekranie. Do zobaczenia, cześć!